Okej, nagrywanie odpalone. Mam nadzieję tylko, że nie, że nie zwiesi, że kompik wytrzyma. Tak naprawdę to jest pierwszy raz, kiedy nagrywam jednocześnie i streamuję. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Póki co, słuchajcie, bez muzika. Został się, moi drodzy, ostatni milion. Czabit już widzę, seteczka wbita elegancko. Także ostatni, ostatni milionik, my friends, i lecimy. A dysku to starczy, spokojnie. Bez, bez problemu. Dużo to nagranie nie będzie, nie będzie trwać, ale taką fajną pamiąteczkę pierwszej setki Diablo cztery uważam, że warto jest zrobić. Mamy dzisiaj dokładnie dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to moja pierwsza postać, barbarzyńca. Tak naprawdę, na której nie spieszyłem się z wbijaniem tego poziomu. Grałem sobie raczej na luzie, na spokojnie, bez jakiegoś tam większego ciśnienia. Także nawet ciężko mi jest powiedzieć, ile mi godzin zajęło wbijanie tej setki. I raczej chyba nie chcę wiedzieć. Myślę, że ponad sto na pewno. Ponad sto na pewno, moi drodzy, jeżeli chodzi o expa, to na ten moment, nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten materiał, natomiast yy, obecnie jednym z najlepszych sposobów na expienie jest po prostu granie jednego dungeonu, którego, który się powtarza, który się resetuje, co, co wykonanie tak naprawdę. I w tym przypadku ja wbiłem na tą setkę, znaczy jeszcze nie wbiłem, ale mam nadzieję, że zaraz padnie, na suchych kopcach. Bardzo dużo graczy powbijało tą setę na, na początku, jak to się nazywa, um, upadku czempiona, potem ruiny Eriduru, czy coś takiego, Erudiru, chyba tak to się nazywa. Hmm. O, i opuść grę, i new game, i po prostu, znaczy teraz to nie jest nowa gra, bo nie, nie, ja się nie wylogowuję, tylko po prostu wychodzimy z dunga i lecimy jeszcze raz. Ślepe kopce, tak, na ślepych kopcach na początku wszyscy wbijali na upadku czempiona. Nie pamiętam, gdzie on już jest, ten dungeon. Pieczary, Inferno. Gdzieś on tutaj był. Ja nie mogę, nie mogę nigdy spamiętać. Katedra Krzyżowców. On gdzieś tu blisko był.
No nieważne, w każdym razie upadek czempiona, to potem ruiny Er- Eridu. No i teraz przyszedł czas na ślepe kopce. I lecimy. Ostatnie prawdopodobnie pół miliona już, moi drodzy. Także zostało się tak, dosłownie czterysta, trzysta pięćdziesiąt i dwieście dwadzieścia, także niecałe pół miliona expa. Witam, witam bardzo gorąco, jesteśmy w trakcie nagrywki, moi drodzy. Będzie to zrzutka na YouTube. Cześć Chojak, witam, witam serdecznie. Tutaj dzięki za pomoc Slumek oraz Czabi. Jeżeli ktoś jeszcze chce być, to wbijać, jak ktoś, ktoś ma mnie w znajomych, to oczywiście zachęcam do dołączenia. Bo się, moi drodzy, zostało już naprawdę bardzo niewiele. Zaraz będzie ten rozbłysk światła. Zaraz będzie ta piekielna chwila. Jaram się jak małe dziecko, wiem. Natomiast dla mnie, no jest to takie, można powiedzieć, moje małe historyczne wydarzenie, gdzie tak naprawdę pierwsze setki to już padały w drugi dzień. No nie, dobra, w trzeci. Drugi, trzeci dzień. Yy... Też nie, chyba Rob bił pierwszy setę po pięćdziesięciu ośmiu godzinach. Że trzeci, trzeci dzień, moi drodzy. Już padały pierwsze setki. A ja sobie wbiłem na spokojnie po dwóch tygodniach. No i moi drodzy, mamy ostatnie trzysta tysięcy expa. Alright guys, ladies and gentlemen. Trzeba jakąś pozę zrobić, słuchajcie, może. Dobra, chodźcie, wyjdziemy. Zrobimy jeszcze jeden. Ja już się nie mogę doczekać, już normalnie końcóweczka. Końcóweczka i mam nadzieję, że ten czat dzisiaj zapłonie, ja wam ja pokażę na ekranie. Na streamku, jak to, jak to na nagraniu, jak wygląda czat. Także szykować się, moi drodzy, szykować petardy, szykować race. <laughs> Bo będzie się działo. Alright. Ja tu już się przygotuję i moi chłopaki niech wbiją ten level. <laughs> Zrobimy to, moi drodzy, w ten sposób. Zrobimy to w ten sposób. Mogłoby to potrwać troszeczkę dłużej. Mamy ostatnie dwieście pięćdziesiąt tysięcy expa. dwieście pięćdziesiąt tysięcy expa. Uwaga, uwaga. Ostatnie dwieście tysięcy, dwieście dwadzieścia tysięcy, moi drodzy. Ostatnie dwieście tysięcy. Zaraz będzie sto pięćdziesiąt tysięcy. dwadzieścia dwa miliony osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt pięć tysięcy. dziewięćdziesiąt, leci, leci. Dzięki panowie za pomoc. Oczywiście zrobimy z tego takie spektakularne wydarzenie. sto dwadzieścia tysięcy, ostatnie sto ka. Ostatnie sto tysięcy, moi drodzy, leci. Crash gry, crash gry. Nie, żaden crash gry. Proszę tutaj nie krakać. <laughs> Proszę tutaj nie krakać.
sto trzydzieści cztery tysiące. Mam nadzieję, że tego dunga to starczy. Mam nadzieję, że tego dunga to starczy. Słuchajcie, ostatnie tysiące. Jak będzie dwadzieścia, to odpalimy emotkę. sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt pięć. dwieście. dwieście dziesięć. dwieście i moi drodzy, czy to padnie? Setny level, ideolo. Aż screena wypadałoby zrobić. Pięknie, siadło, moi drodzy, siadło. Mamy to, mamy to, moi drodzy, nutki puścić jeszcze nie mogę, ale chciałbym tu podziękować wszystkim, którzy pomogli expić. Oto tak się zachowuje Twitch chat. Pomożecie wszystkich pozdrowić bardzo serdecznie. Seteczka padła, pierwsza w historii. Znaczy, tfu, <laughs> mojej historii oczywiście. W mojej historii gry. Także od, od pierwszej setki, słuchajcie, trzeba zacząć. Bardzo wszystkim dziękuję za doping. Bardzo dziękuję za wspólną grę. Żegnam YouTube, idziemy się bawić na Twitcha. I wpadajcie. Linki wszystkie macie w opisie. Do zobaczenia. Nara!